Witam Ciebie na kanale Wiadomości Globalne, krótko i na temat. Subskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być powiadamianym o nowych filmach. Cristiano Ronaldo oraz jego żona Georgina Rodriguez są już w domu z nowonarodzoną córeczką. Syna niestety nie udało się uratować. Nie ma to jak w domu. Gio i nasza córeczka są wreszcie razem z nami. Dziękujemy wszystkim za wszystkie miłe słowa i gesty. Wasze wsparcie jest bardzo ważne i wszyscy czuliśmy miłość i szacunek. Teraz nadszedł czas, aby być wdzięcznym za życie, które właśnie powitaliśmy na tym świecie, napisał Ronaldo na swoim Facebooku. Przypominam, że Cristiano i Gio stracili syna. Pod koniec zeszłego roku para ogłosiła, że spodziewa się bliźniaków. Przypomnijmy, że Cristiano wychowywał czwórkę dzieci. Cristiano Junior, Ewę, Mateo. A w dwa tysiące siedemnastym roku urodziła się jego córka ze związku z Georginą, Alana Martina. W oczekiwaniu na ponowne powiększenie rodziny Portugalczyk i piękna Argentynka dzielili się swoją radością na Instagramie. Niestety, w poniedziałek Ronaldo i Georgina przekazali tragiczną wiadomość o tym, że tuż po porodzie jedno z bliźniąt zmarło. Na swoim Facebooku napisał: Z najgłębszym smutkiem ogłaszamy śmierć naszego dziecka. To największy ból, jaki może odczuwać każdy rodzic. Dopiero narodziny naszej córeczki dają nam siłę, by przeżyć ten moment z odrobiną nadziei i szczęścia. Serdecznie dziękujemy lekarzom i pielęgniarkom za wszelką opiekę i wsparcie. Jesteśmy zdruzgotani i prosimy o prywatność w tym bardzo trudnym czasie. Nasz chłopcze, jesteś naszym aniołem. Zawsze będziemy cię kochać. Cristiano Ronaldo i Georgina Rodriguez. Pod przejmującym wpisem Cristiano i Georginy w ciągu kilku godzin pojawiło się ponad czterysta tysięcy komentarzy. Padło wiele słów wsparcia od rodziny i przyjaciół sportowca. Rekordzista świata, jamajski sprinter Usain Bolt zamieścił pod wpisem Ronaldo trzy emoji z rękami złożonymi do modlitwy. Natomiast dziennikarz Piers Morgan napisał: Wstrząsające wiadomości. Moje najgłębsze kondolencje dla ciebie i całej twojej rodziny. Angielski gwiazdor piłki nożnej Gary Lineker opublikował na Twitterze słowa: Strasznie smutna wiadomość. Szczere kondolencje dla ciebie i twojej rodziny. Kondolencje złożyli też przedstawiciele klubu Manchester United. Twój ból jest naszym bólem. Wysyłamy w tym czasie miłość i siłę tobie i rodzinie. Komentarze zostawili również koledzy Ronaldo z szatni, w tym między innymi Diogo Dalot, David De Gea i Alex Telles. Subskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być powiadamianym o nowych filmach. Irena Newsowska.